Polonia Bytom mistrzem Betklik drugiej ligi. Duża feta. Znamy komplet drużyn w barażach o awans do Betklik pierwszej ligi. Znamy również komplet drużyn z drugiej ligi i trzeciej ligi drużyn w barażach o utrzymanie. Znamy finałowy komplet drużyn na baraże o utrzymanie. Przypomnijmy sobie system tych barażów. Pierwsza runda polega na tym, że drużyny z czterech grup, które zajęły miejsca drugie, grają mecz między sobą w lutym, zostało wylosowane rozstawienie. Pierwsza grupa ze czwartą grupą i druga grupa ze trzecią grupą. W tym przypadku proszę zobaczyć na drabinkę. Rezerwy Legii Warszawa zagrają ze Podhale Nowy Targ, a Błękitni Stargard zagrają ze MKS-esem Kluczbork. Wygrani swoich meczów grają u siebie ze drugoligowcami, czyli Rekordem Bielsko-Biała i Olimpią Grudziądz. Znamy również komplet drużyn w barażach o awans do Betklik pierwszej ligi. Aż do ostatniej kolejki musieliśmy czekać, żeby wyłonić dwie ostatnie drużyny w barażach o awans. Dotychczas Świt Szczecin miał największe szanse na baraże, a KKS musiał ciągle patrzeć, jak przebiega starcie w Bielsku-Białej, bo nie do końca mieli zapewnione baraże o awans. Tak się finalnie skończyły wyniki tych drużyn walczących. Świt zremisował bezbramkowo z ŁKS-em, KKS zremisował 1-1 z Gieksą, a Podbeskidzie ograło 2-0 Hutnika. Tak wygląda finalnie tabela po tych spotkaniach w części walczącej o baraże. A oto drabinka baraży o awans do Betklik pierwszej ligi. Wieczysta podejmie KKS, a Chojniczanka podejmie Świt. A więc 12 czerwca półfinały, a 15 czerwca finał baraży. Polonia Bytom mistrzem Betklik drugiej ligi. Gratulujemy i proszę zobaczyć na tą fetę.
Teraz dosyć wszędzie trwała Polonia absolutnie nie zawsze
Wyniki 34. kolejki. Tabela finałowa. A więc dziękuję Wam za ten sezon zasadniczy i mam nadzieję, że kolejny będzie tak świetny.